I ruszyły 1300 metrów, więc będzie to bardzo, bardzo szybki wyścig. Na czoło wychodzi Fear of the Dark, ale już jest na froncie Medrock. Medrock na prowadzeniu, na drugiej pozycji Subiektum. Medrock, Subiektum, Szarotka. Nandi, Nandi teraz tak jest, ale tutaj dwa konie uciekają. To ucieka Fear of the Dark oraz Medrock. Fear of the Dark i Medrock. Fear of the Dark, Medrock z przewagą. Na prostą wyprowadzi Fear of the Dark. I ucieka. Fear of the Dark złapał pięknie kanat i ucieka. Fear of the Dark finiszuje Medrock. Fear of the Dark, Medrock. Fear of the Dark ma przewagę. 400 metrów do celownika. Fear of the Dark utrzymuje prowadzenie. Fear of the Dark z pola finiszuje doskonale Nandi. Nandi, Nandi, Nandi utrzymuje prowadzenie. Nandi, Nandi z przewagą galopuje do celownika po zwycięstwo. Drugi będzie Kareser. I w celowniku Nandi, Kareser, Zireael i Mukadar.